Co to są akcje? Jak je kupić? Akcje możesz kupić na przykład bezpośrednio od firmy przy okazji emisji akcji. Tych emisji może być więcej niż jedna. Możesz je także nabyć podczas sesji giełdowej. A jak to wygląda od strony technicznej? Musisz posiadać rachunek inwestycyjny czy maklerski w domu maklerskim, który posiada licencję od Komisji Nadzoru Finansowego. Oczywiście na tym rachunku muszą być jakieś pieniądze. Trudno określić optymalną kwotę, bo to kwestia indywidualna. Łatwiej ją określić, jeśli już interesuje Cię konkretna spółka i znasz z grubsza aktualne ceny jej akcji. No i oczywiście trzeba złożyć zlecenie. W czasach współczesnych odbywa się to przeważnie przez internet, ale są też oczywiście dyspozycje na przykład telefoniczne. Oczywiście zawsze muszą być dwie strony transakcji, kupujący i sprzedający. To nie jest w końcu tak, że chcesz kupić jakieś akcje i na pewno je otrzymasz. Jeśli na przykład są różnice w cenie oferowanej przez ciebie, a cenie oferowanej przez sprzedającego, to wówczas nie kupisz akcji. Możesz na pewno wystawić swoją cenę i może znaleźć się ktoś, kto sprzeda ci akcję, ale może też ktoś oferować akcję po swojej cenie, a ty ją zaakceptujesz.